Mamy bardzo chłodny dzisiaj poranek jest, że tak powiem, okropnie zimno. No, ale co no, jesień już można powiedzieć się zaczęła i w pogodzie. Ale na razie bez przymrozków. Jest tam temperatura aktualna to 5,5. No przy gruncie też było na plusie, ale dość niska temperatura. Ale niebo jest bezchmurne, po prostu zero chmur. To tylko, że wieje wiatr. I wydaje mi się, że przymrozku nawet by nie było, bo wieje wiatr. I to tak jakoś powietrze. O, mamy piękną pogodę. Słońce już zaczyna świecić. A tak poza tym to wieje wiatr zimny. I jest w ogóle bardzo zimno. Jabłka już dojrzewają. Już lada moment będą dobre. Orzechy już są dobre i spadają. Ale drzewa jeszcze nie zmieniają koloru. Dziś dopiero, no nie wiem, jeszcze trochę trzeba poczekać. A tak poza tym to jest zimny dzień, niska temperatura, ale bez przymrozków. I wieje zimny wiatr i bezchmurne niebo. Po prostu, no, ładna pogoda, to nie, to temperatura spadła.